Znajdujemy się na plantacji u państwa Sowińskich w gminie Mokrzec, okolice Potworowa. Południe Mazowsza znane jest z uprawy papryki, ale coraz więcej tutaj zakładanych jest plantacji melona i arbuza. Te gatunki stają się coraz bardziej popularne w Polsce i tutaj właściciele, państwo sowińscy, zdecydowali się na założenie plantacji około 40 arów właśnie arbuza i melona. Ostatnie lata pokazały nam, że gatunki te w Polsce sprawdzają się, można je uprawiać w polskim klimacie, ale należy również podejść przy zakładaniu takich plantacji profesjonalnie do tematu. My tutaj proponujemy zakładać plantację wykorzystując do ściółkowania folię. Na tej plantacji została wykorzystana folia biodegradowalna. Folia biodegradowalna, która tutaj jest rozłożona, wyprodukowana jest z biotworzywa Ecovio, które posiada międzynarodowe certyfikaty biodegradowalności i kompostowalności. Folia ta jest w 100% biodegradowalna i kompostowalna. Ważne jest też, że nie zostawia śladów mikroplastiku w glebie. Plantacja, na której znajdujemy się, została założona na zagonach. Folię rozkładaliśmy jedną z naszych maszyn. Obecnie posiadamy trzy takie maszyny. Dwie maszyny z glebogryzarką, trzecia bez glebogryzarki. Natomiast wszystkie maszyny posiadają aktywny wał. Aktywny wał służy do tego, aby optymalnie zagęścić glebę, aby zagon był równy, prosty. Maszyny rozkładają linie kroplujące. Linie te są niezbędne w uprawie tych gatunków, ponieważ tutaj musimy, szczególnie w okresach suszy, dostarczać roślinom cały czas wodę. Również przez linie kroplujące dostarczamy składniki pokarmowe, co jest bardzo ważne dla wzrostu roślin i uzyskania wysokiego plonu. Korzyści, jakie uzyskujemy stosując folię do ściółkowania tych gatunków roślin, to jest przede wszystkim kontrola zachwaszczenia. Folia tutaj jest w kolorze czarnym, dobrze wybarwiona, nie przepuszcza promieni słonecznych, co nie powoduje, że rosną nam chwasty pod ściółką. Folia również utrzymuje odpowiednią wilgotność, szczególnie w okresie tutaj wysokich temperatur i również podnosi temperaturę gleby, co ważne jest i istotne w uprawie tych gatunków, ponieważ są to rośliny ciepłolubne. Folia jest biodegradowalna, o czym już wcześniej wspominałem, także po sezonie należy tylko wyciągnąć linie kroplujące i talerzujemy plantację, zaorujemy pole i folia do następnego roku nam się całkowicie tutaj rozkłada.
Folie wykorzystywane są do uprawy wielu gatunków roślin. Mogą to być arbuzy, melony, ogórki, cukinia, jak również papryka. Folia w uprawie tych gatunków roślin sprawdza się bardzo dobrze, warto na nią postawić, szczególnie ze względu na to, że jest coraz większy problem z pracownikami i te koszty pracy są bardzo wysokie, a takich plantacji założonych na zagonach z wykorzystaniem folii nie musimy odchwaszczać. Firma Agrimpex to nie tylko folie, również mamy w swojej ofercie agrowłókniny, które służą do osłaniania przed przymrozkami, niwelują dobowe wahania temperatur, szczególnie w okresie wczesnej wiosny. Również agrotkaniny, które służą do ściółkowania. W swojej ofercie mamy folie tunelowe, których w rejonie Radomia sprzedajemy bardzo dużo. Są to folie o bardzo dobrych parametrach wytrzymałościowych. Ich zaletą jest duża grubość, jak również odpowiednia stabilizacja na promienie słoneczne. Zapraszam Państwa do śledzenia wszelkich informacji z uprawy tych gatunków roślin, melona i arbuza tutaj w gospodarstwie. Wszystkie informacje, ciekawostki będziemy na bieżąco zamieszczać na portalu warzywa.pl. Ja tutaj również chciałbym zaprosić w swoim imieniu na spotkanie, które odbędzie się około połowy sierpnia. Pokażemy tutaj Państwu wszystkie odmiany melona i arbuza, jak również też będziemy chcieli pokazać Państwu zalety i korzyści, jakie odniósł producent z uprawy tych gatunków roślin z wykorzystaniem folii. Będziemy też zamieszczać filmy, zdjęcia, jak folia zachowuje się w dalszej uprawie. Dziękuję za uwagę.